Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszą Zuzią, która właśnie sobie śpi. Jest co prawda czwarta, czyli już jest prawie ranek, ona nie do końca jest wyspana. A to dlatego, że dosyć późno w sumie wróciliśmy z parku. Chyba byliśmy w parku, już w sumie nie pamiętam, bo tak dawno nagrywałam tą naszą Zuzię, że zapomniałam, co to się działo. W każdym razie, czekajcie, bo ja tutaj nie, nie ogarniam, o co chodzi. Aha, dobra. Ona sobie śpi i dlaczego, dlaczego to się pali? Wyłącz to światło. Albo, albo tak zrobimy. No, a czemu tu się pali? Automatyczne wszystkie światła. Dobra, ona śpi. Do roboty ty idziesz? Za trzy dni idziesz. W sumie, no za dwa tak jakby. Mm, aspiracja, ósmy poziom kariery kulinarnej. Wykwintne gotowanie, trzy wykwintne dania. Trzy wykwintne dania podczas jednego wydarzenia towarzyskiego. No dobrze, dobrze. No to nie wiem, kurczę, tak się zastanawiam, co tu robić. A tu co mamy? E, Poznaj gwiazdę, telewizyjna premiera sezonu i walentynki. Słuchajcie, walentynki. To może ten, może gdzieś pójdziemy. Z kimś się umówimy, a może ktoś nas zaprosi. W sumie moglibyśmy się wybrać na to wydarzenie Poznaj Gwiazdę. W sumie nie wiem, czy ja byłam na takim czymś, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Mm, więc moglibyśmy sobie pójść. To jest od dziesiątej do szesnastej, czyli fajnie. Klub Orchidea to trzeba będzie znaleźć. Mhm. Dobra, no to co? Ona sobie dośpi i wybierzemy się na to wydarzenie. Mamy drugi poziom wykwintnego gotowania, dyniowe gnocchi i saltimbokę z kurczaka, cokolwiek to jest, jakkolwiek się to czyta. Tutaj jakąś kolejkę naklikałam, żeby ten, żeby sobie to gotowanie wykwintne wbijała cały czas. No i zaraz się wybierzemy na to spotkanie, Poznaj Gwiazdę, czy tam wydarzenie, jak zwał, tak zwał. Może byśmy zabrali ze sobą Madeleine? Czemu nie? Ona jest jeszcze nastolatką, kurczę. To może zrobimy jej ciasto. Może zrobimy jej ciasto, zrobimy jej urodziny. Tu mamy czarno-białe ciasto, więc spoko. Chyba że ty masz jakieś w tym, w lodówce. Masz, ale napoczęte, okej. Bo ona jest, kurde, nastolatką, my już jesteśmy młode dorosłą, to trzeba by było tamtej też zrobić urodziny. Dobra, przyszła Madeleine, ta jeszcze jest w ogóle w piżamie, może byś się przebrała. Zmień strój. Yy, dodaj świeczki. Okej, yy, więcej opcji, postarz Sima, proszę bardzo. A czemu ty jej nie dmuchasz żadnych tych yy, konfetti ani nic?
Jej! No i fajnie. Zawołaj na posiłek i będziemy lecieć, poznać tą gwiazdę. W eleganckim klubie pojawiła się, pojawia się gwiazda, która rzadko udziela się publicznie. To niepowtarzalna okazja, by zebrać się w sobie i coś z siebie wydusić. Czy to jest ta gwiazda? Spróbuj się przedstawić.
Pazoy.
O, jak się przytulają dziewczyny.
Arishu.
Dobra, na razie jest spoko, bo nie ma dużo ludzi i... O, patrzcie, kto przyszedł.
Soso.
Oh, ah, <laughs> Sul.
No, dzień dobry. Poproś o objęcie, poproś o autograf.
Karu. Arnabab Karu.
Yabba.
Przereklamowany, o Boże.
Yoiba.
No, możesz jeszcze tak zapytać.
Piboa? Ah, <laughs>
O, jak się przytulają i paparazzi robią zdjęcie. Fajnie, fajnie.
Arabetaru.
Oh.
Noba.
No i pięknie, on się na wszystko zgadza, zobaczcie.
Yabazans?
Pochwal wygląd, może mu.
Darboy. Grifna.
Co tu jeszcze?
Tirishi. Ah, Sul Sul.
Wykrzycz uwielbienie. Poproś o fotkę z ręki.
Oh.
Ga ba fa. Umbik.
Yibs, Swaby.
Jips, jips.
Yoiba.
A gdzie poszła Madeleine? Tam stoi z kimś, sobie rozmawia.
Abi Moonip.
O, ta też jest gwiazdą, drugorzędną, co prawda, ale zawsze.
Ufa ya.
I co ty, co ty robisz? Tak będziesz stała i pozowała do zdjęć?
Chimbo.
Ten jak pozuje w ogóle. Aha, bo on teraz pozuje i ona nic e, chyba już nie zrobi. Dobra, to weź go zostaw. Może się napij. Zamów e, drinka. Zamów ulubionego drinka. Ona chyba sobie coś zamówiła i tak. Czy nie? No, co my tu mamy? Tu nic nie mamy. Ja pamiętam, że te budynki w ogóle były takie słabe bardzo. Trzeba by było coś tutaj nowego dać. Ale w sumie my, my się nie bawimy w gwiazdorzenie, więc myślę, że nie ma sensu. Chociaż, słuchajcie, jak ona będzie już tą super restauratorką, no to może już i będzie sławna, nie? I na przykład może otworzyć restaurację właśnie w tej dzielnicy, nie? Czemu nie? No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało.
Zashimo.
Może pogadaj sobie z koleżanką, poplotkujcie o tej nowej gwieździe, pochwal ją.
Mister Shizzle.
Rozmawiaj o wykwintnych potrawach, ożywiona rozmowa i takie tam. No i co? I to wszystko? Tu ktoś już zemdlał.
Ah, Vadish.
Ja bym chciała, żeby ona poprosiła o autograf. A nie, mamy, dobra. Ile kosztuje?
Yibs, Swaby.
pięćdziesiąt tylko. To słabo. Yy, może, może jakieś skałki czy coś byśmy poszukali. O, tu jakiś kopczyk jest. Tu następne, to możemy sobie pozbierać. Może coś ciekawego tutaj będzie. Wiśnia, proszę bardzo. Tutaj nic nie ma. O, tutaj jakieś babeczki można sobie kupić, fajnie.
Ej, a wiecie co? Bo tam gdzieś była ta Aleja Sław, czy coś takiego, tylko nie wiem, czy to było tu, czy gdzieś. Czy gdzieś. Bo można, mm, można chyba podnosić te gwiazdy i potem może można je sprzedawać. Tylko że jak tutaj nic takiego nie będzie, to ja nie wiem. Tu są rolki, wrotki. Nie mogę znaleźć tej alei, ja nie, nie wiem, gdzie ona była. Może po prostu musiałabym wejść w jakąś inną... O, tu jest, dobra. Jest. I co? I może mogę to podnieść? Zamaż, obejrzyj, weź, weź tabliczkę sławy. Zobaczymy. Może spróbujemy zamazać najpierw. O, a to jest akurat ten, który tam stoi pod tym barem, czy tam restauracją, czy klubem, czy co to tam jest. Jakie włosy?
Bumkaro Musti.
Ej, słuchajcie, jakie jaja. Podejdź tutaj. Mm, ta tabliczka zniknęła, bo ona była chyba tutaj i teraz jest tylko, y, żeby umieścić. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest jakaś... Chyba że ja patrzyłam nie z tej strony. Tak. To weź spróbuj zamazać. Tylko tu idzie jakaś inna gwiazda i żeby ona nie podpatrzyła przypadkiem. Co my tutaj będziemy robić? Rozbawiona. Zamazywaczka tabliczki sławy.
But
Zamazywanie tabliczek sławy jest fajne do momentu, kiedy się kogoś urazi. Wtedy robi się jeszcze <laughs> fajniej. Okej. Dobra, to teraz weź tabliczkę, zobaczymy. No i co, podoba ci się twoje dzieło?
Doyum. <laughs> Gabaste.
Okej, i teraz zobaczymy, czy można to sprzedać. pięćset warta, bierzemy. Może, może da radę to sprzedać, słuchajcie. No i pozbierałam z nią te kopczyki. Wiem, że to jest trochę oszukaństwo, chociaż w sumie z drugiej strony, jak jest taka możli-, jak jest taka możliwość, żeby wziąć, to, to czemu by nie? Wszystkie są po pięćset? Tak, chyba tak. Dobra, wszystkie masz, <laughs> więc możemy iść. Co, chyba pójdziemy do domu, jest godzina osiemnasta. Ona idzie jutro do pracy? Nie idzie jutro do pracy. Yy, do szkoły już też nie chodzi, więc... No ale dobra, może sobie wrócić do domu, wiecie, obejrzy sobie jakiś film, wykąpie się. Takie tam domowe porządki zrobię jakieś. Może sobie weźmiesz kąpiel z bąbelkami? Potem sprzątanko. No przecież mamy kosz na śmieci i zlew też mamy. Bez sensu. O, możesz sprzątnąć.
No i jakąś kolację sobie może zjemy. Łosoś zapiekany w ziołach. Może koktajl z krewetek z solą. I... Ale to zrobi ten, całą porcję osiem tych, więc tak to ja nie chcę. Może fritatę? Może być. Dobra, zobaczymy, czy można to sprzedać. Ej, nie można chyba tego sprzedać. Kurczę, no. No zobaczymy, a jak umieścimy w świecie, to może wtedy da radę jakoś coś. Nie wiem, zobaczymy zaraz. Dobra, ona sobie wzięła y, tą fritatę, ale w ogóle jak to fajnie wygląda. Super. Zjadłabym takie coś. I ogląda y, te filmy szkoleniowe, kulinarne, coś takiego. Dobra, ona od, odkłada właśnie pranie. Niewidzialne, ale okej. I siup do góry. Dobra, umieść w świecie, umieść w świecie. Ej, ale spoko to w sumie wygląda, patrzcie. Nie? Fajnie to wygląda. No ale dobra, potrzebujemy pieniędzy. Zobaczymy teraz. Da radę sprzedać, ale super. Mamy trzy tysiące. Czy coś tu możemy fajnego jeszcze dorobić? Czekajcie, dajcie mi chwileczkę. Dobra, moi drodzy, jestem. Wydałam półtora tysiąca. Yy, I mieszkanko wygląda tak. Proszę bardzo. Tutaj mam yy, taką półkę na, na książki. Dałam yy, coś do posiedzenia, do poczytania. W sumie półkę na książki dodałam po prostu mnóstwo książek i ten, i kwiatka dodałam. Yy, właśnie zapomniałam, bo chciałam usunąć to. Yy, I tak, yy, dałam tapetkę tutaj, proszę bardzo. Yy, dodałam jeszcze kwiatuszka chyba tu. Nie, tutaj da, dałam kwiatka. Co oglądasz? Okej. Okay. Będziemy mieli kota. Tak, będziemy mieli kota. To ja sprzedam, bo to mi niepotrzebne. Yy, bo wiecie, wiecie w ogóle skąd mi się wziął ten pomysł? A to stąd, że tu jest tak pusto. I, i nie miałam co tu postawić. Nie chciałam drugiego kwiata. Książki już miałam i tak sobie myślę, kurde, co by tu postawić? Tak sobie myślę, kurde, może kota, nie? W sensie może jakiś drapak dla kota, może sobie weźmiemy kota. No i dlatego też powstał tutaj taki kącik. Kącik na kuwetkę, bo, bo też nie chciałam, żeby ona była tak, no wiecie, na widoku, żeby ten kot miał chociaż troszkę tutaj prywatności. No, dodałam taki, taki pierdółkę taką na, na blat, żeby, żeby fajnie wyglądało. Tutaj dodałam jakieś tam ziółka czy coś, chociaż no to są kwiatki, ale dobra. Jacka Danielsa postawiłam. Jakieś soki i to mi się bardzo podoba, chociaż nie wiem co to jest. No, to jest chyba jakiś zestaw e, tych po prostu sztućców czy coś, no nie wiem. I tu jest chyba e, sól, no. No i, i tutaj stanęła miseczka. No i co? I tyle. Także może się zabierzemy za y, adopcję kota? Właśnie, a kompa? Czy ja ci kupiłam kompa? Nie, nie kupiłam ci kompa. No dobrze by było kupić ci ten komputer. Chociaż w sumie teraz tak sobie myślę, że on ci w ogóle nie jest potrzebny. A teraz tak sobie myślę, że jest ci potrzebny, bo A nie, nie jest ci potrzebny. Adoptuj kota. Okej. To dzwoń. No i zobaczymy, co my tu mamy. Oczywiście maluszka sobie jakiegoś weźmiemy. Trzy zwierzaki możemy maksymalnie. O, może tego. Dorosła samica. Kocioł samiec. Ten jest słodki. Kot himalajski, kot balijski, orientalny długowłosy. Może tego weźmiemy? Może tego weźmiemy. Dawajcie, bierzemy. Ciekawe, czy do nas przy-, przyjdą. Co to już? Okej. Bierz go. Przyjazne powitanie. Powitaj się z nim. No dziwne, że o pierwszej w nocy do nas przychodzi gościu.
Nayaba.
<gasps> Ojeju.
Oh, Shong Bibi.
Ostrożne powitanie. Dobra, to może pochwal? Zaproponuj przyjaźń. Jaki słodziak.
Anobi. Uh,
Yy, adoptuj po prostu.
Captain Slungy.
Może pobaw się wędką dla kota? Jaki słodziuszek. Tak chcę. Kimber, no dobrze. Niech będzie ten Kimber.
How you free?
Jupi! Mamy kotka i teraz będziesz biegała z taką, nie wiem, laską, czy co tam jest. Zaproponuj przyjaźń. I co ty robisz? Po, po co ty go podnosisz ciągle? Wypadł mi stąd, gościu.
Uh,
Daichi odchodzi. Spotkanie w sprawie oceny adopcyjnej zostało zakończone. Okej.
ah, Fanaya.
Dobrze. Pogłaszcz. Dasz się pogłaskać, kociaczku? <gasps> Ojej, widzieliście, co on zrobił? Fikołka zrobił.
Suna. <laughs>
Maluszek.
Oh.
Baw się wędką dla kota. No tak, to się nazywa wędka.
Barobi.
Jak ona ten, tutaj ma takie gwiazdeczki i tańcze i wszystko.
And Sodafish.
Będziesz się bawił, maluszku?
Miaksa.
Oj.
Uh,
Malutek, jaki on jest słodziutki. <laughs> Dobra, napełnimy mu miskę i pójdziemy spać, bo jest druga w nocy. Ej, Kimber to leniwa kotka. Najbardziej lubi niezakłócony relaks, fajnie. Czyli zobaczymy y, może jeszcze jakie ona ma cechy. Czy znamy już wszystkie? Nie. Okej, to może jak będzie dorosła, to będziemy znali. Dobra, wstawaj, koleżanko, weź to wyłącz tą świeczkę.
ah.
E, tak, skorzystaj sobie. Ja bym chciała, żebyś ty jeszcze umyła zęby e, i przygotowała sobie śniadanie. Może Może tą fritatę znowu? Ona ci bardzo smakowała. Mogłabyś sobie to zrobić. Który ty masz poziom wykwintnego gotowania? Yy, trzeci już, no to fajnie. Jak tam nasz koteczek? Śpi sobie. Całą noc przespała i jeszcze teraz śpi. No tak, bo koty śpią dużo. A poza tym ona jeszcze jest leniwa, to już w ogóle. No i dzisiaj mamy telewizyjną premierę sezonu, więc możemy sobie obejrzeć. Czemu by nie? Ja bym jeszcze chciała skoczyć... Czekajcie, zmień strój sobie na... Dzisiaj jest zimno. No to weź na zimną pogodę. Chciałabym skoczyć po te plakaty. I, i te, i te, i kule śnieżne. E, słuchajcie, ona ugotowała sobie obiad. Ty się przebrałaś? Jakoś nie widać, żebyś ty się przebrała. Aha, dobra, widać. E, I zaliczyło jej się to z aspiracji. Przyrządź trzy wykwintne dania podczas jednego wydarzenia towarzyskiego. No to spoko, to zaraz sobie przygotujemy resztę. Ona oczywiście poszła sobie z żarełkiem. Dzień miłości, pokaż obiekty związane ze świętem, ale po co mi to? Po co mi to, ja się pytam. Jakieś te rośliny? Bez sensu. Dobra, weźcie, idź mi stąd. Okej, to skoro tak, to musimy jeszcze przygotować tutaj coś. Dobra, i sprzedamy sobie rzeczy. Tu mamy czterysta, dwieście. O, to trzeba by było oddać do... Kamień brzoskwiniowy, no proszę. O, wyślij do złotnika na oszlifowanie. Nie, wyślemy do rady może. Czy nie? Nie, bo jak wyślemy do rady, to wtedy przychodzi chyba ten, ten kwadracik taki, pierwiastek, czy co to tam jest. Śnieżna kula, plambo. Nawiedzony dworek. Czy ty byś mogła sobie to gdzieś postawić? Bo to jest ciekawe. Nawiedzony dworek zawsze spoko. No może być. Postaw sobie tu. Niech jest. A ile to kosztuje? dziesięć, to spoko. No i mamy czwarty poziom wykwintnego gotowania, także super. Trzeba się troszkę zająć kicią. Baw się wskaźnikiem może. Pogłaszcz ją. Co tu jeszcze? Porozmawiaj, pochwal, że nic ci nie drapie. Co, nie możesz jeść? A, gotujesz sobie i, i z nią rozmawiasz, okej. O, kocha cię. <laughs> Czemu ja nie mogę zobaczyć jej cech? Szkoda. Ale fajnie się bawi. <gasps> Tysiąc do... A nie, dobra, już myślałam, że tysiąc y, simolonów dostaliśmy. No to co, może będziemy gotować dalej, co? Bo, bo skoro tak to wygląda. O, szparagi owinięte szynką.
Będziemy sobie po jednej porcji gotować i to nam szybko ten wskoczy tutaj. Dzisiaj taka brzydka pogoda, więc w sumie, wiecie, no, siedzimy sobie w domu, gotujemy. Może w sumie byśmy zaprosili tutaj kogoś. Yy, Madeline, Lorena zaprosimy, Alexa i, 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 i Parkera. Kot padł. Ale co, to ty nie możesz tu... Aha, bo on nie może tu chyba wskoczyć i nie może spać, czy coś? Nie wiem, o co chodzi. No bo ja mu nie kupowałam tego spanka, bo koty, wiecie, one śpią na kanapach, na blatach, na łóżkach, na siedzeniach czy coś.
Sawada.
No to sobie pomyślałam, że nie będę mu kupować spania, bo, bo w sumie i tak już nie ma miejsca. No to śpi sobie na podłodze. Mamy podgrzewaną podłogę, także spoko.
Ukla.
Dobra, musimy naprawić tą kuchenkę. Mam nadzieję, że prąd nas nie pierdyknie.
Leonard. Shoshu.
Zobaczymy zaraz, bo trzeba dokończyć tą zupkę. Ja może wyciągnę żarełko, może oni sobie zjedzą coś dobrego.
Rainy. Oh, Wahlberg. Benefit, Beloy. Cologne, Mishkabab.
Macie tutaj, jedzcie.
Sapivjo Hebene. Lupiaspa.
Proszę bardzo. Ty jesteś głodna? No mogłabyś coś sobie zjeść, tylko najpierw napraw to.
This.
Przyszedł Parker. Nie, Alex. A Parkera nie ma, patrzcie.
Shizzle.
Ożywiona rozmowa. Opisz nowy pomysł.
Tara.
Rozmawia o ulubionych przepisach i takie tam. Masz, zjedz sobie.
Oh, Miss.
A ty jesteś smutny? Jakiś taki smutny. Ojej. No i ile ty to będziesz naprawiać? Fajnie w ogóle naprawiasz, nie patrzysz, co robisz.
Ah, Nopsa.
Zaraz cię prąd walnie i tyle będzie z ciebie. Dobra, zrobiła.
Ranka Flanobo.
Okej, mamy szósty poziom wykwintnego gotowania, ona sobie je. O, charakterystyka broniącego terytorium kota. Kimber to kotka broniąca terytorium, do obcych podchodzi z dużą nieufnością, no proszę. Ja bym chciała, żebyście obejrzeli telewizyjną premierę sezonu razem, tylko trzeba by było yy, dodać ich do grupy. Ciebie nie. Ciebie, znaczy was. I więcej oglądaj premierę gry o lamy. Ten znowu z babeczką sobie przylazł.
So.
Nie, siopao jakieś.
Vappin.
Okej. A to są te pyszne bułeczki, one są takie dobre. Ten se włączył muzykę i sobie tańczy, już mu się humor poprawił. Ale ja bym chciała oglądać tą telewizyjną premierę. Yy, wyłącz to. To ona sama będzie to oglądać? O, przyszedł do nas Alex. Pogadajcie sobie o czymś fajnym.
Best.
A nie, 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 nie chciałam, żebyś ty niepewność okazywała. Co, koteczku, miauczysz? On się boi telewizora w ogóle, więc... Ale idzie sobie... Co ty robisz? Co ty z tym parasolem tutaj? No nie, nie przecieka nam dach, więc możesz zdjąć ten parasol.
Uh-huh.
Kulinarne filmy szkoleniowe. Dobra, chcesz to sobie oglądaj. Ale w sumie, a nie, no dobra, jesteś najedzona, a ty co tak stoisz? Zawiesiłaś się? Dobra, wy nie chcecie tego jeść, więc ja to wszystko pochowam. Mogłabyś to sprzątnąć. Dobra, pora by było chyba y, wszystkich już pożegnać. Rozwiąż grupę. Wyproś. Trzeba tak to zrobić chyba. Y, wyproś, to trzeba wyłączyć, to też wyłączę. Tutaj jeszcze też go trzeba wyprosić. No i mamy święto miłości. Dzisiaj jest ciepło, więc fajnie, fajna pogoda, można ubrać sukienusie. Ciebie tutaj nic w sumie nie interesuje z tego. Znaczy, obojętne ci są te tradycje do zrobienia, więc no ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, czy ktoś nas w ogóle zaprosi. Fajnie by było. Weź sobie, no weź sobie gorący prysznic, żeby nie było. Trzeba zrobić pustą miskę i potem uzupełnić. Ja bym chciała, żebyś ty zmieniła sobie strój na tą sukienkę. Chyba że masz jakąś inną. Zmień strój. No nie, no niech będzie to ta, co masz. No i pięknie. Dobra, może zadzwonimy sobie, tak wiecie, niezobowiązująco do Lorena. Albo wyślij flirciarskiego S M S. On zaraz pewnie do nas napisze. Fajnie by było. Jak tam nasza kicia? Można by było jeszcze wstawić pranie. Przeszukaj kiesz... Boże, jeszcze kibel nam się zepsuł. Włóż do pralki. I ten, i, i, i poczta do nas przyszła, więc też trzeba będzie to ogarnąć. Dobra, ona sobie tutaj ogarnia mieszkanie. Nikt do nas nie dzwoni. Troszkę smutno. O Boże, zapchany ten. Udrożnij. W sukience. No, próbuj, próbuj. A co ci teraz rośnie, jak ty to udrażniasz? Majsterkowanie, okej. Tylko higiena ci spada chyba od tego. No ja w sumie się nie dziwię z drugiej strony. Dawaj, dawaj, uda ci się. No, już prawie... No. No to wyrzuć to teraz.
Ah. B.
Tylko nie gadaj, że zaniesiesz to do śmietnika, który jest w domu. No nie gadaj, no Boże drogi. Dziewczyno, czemu ty jesteś taka... Oj. No i wyrzuć śmieci teraz. Kurczę, no nikt do nas nie... O! Loren chce do nas przyjść. Dawaj, chodź. Śpiewaj o święcie Dzień Miłości. No dobra, no zobaczymy, co z tego będzie.
Waga. Go zips, fwingo zips, fwingo bazulorn.
Hmm.
Dziel się nastrojem.
Crazo.
O, co ty robisz?
Tribna.
Woony.
Blaho.
Narzekaj na życie uczuciowe.
Panil.
Oh.
Frush.
Może, może damy mu prezent.
Yafu.
No na przykład, może te słuchawki mu damy. Może się ucieszy. To dla mnie naprawdę? <gasps>
Kufa.
Gorbib.
Uh, Yibs.
No okej, podobają ci się nawet.
Flows it, flows it, flows
Ah.
Yy, dobra, prezent wręczony.
it. Um, la Darza.
Czekajcie, bo co tu trzeba robić?
Mm-hmm.
Umów się na randkę, wręcz kwiaty i romantyczny nastrój. No kwiatów mu nie będziemy wręczać. Dobra, poflirtujemy z nim.
Simple Zwabe.
Olaba Yamal Aflin.
Pochwal wygląd.
Mm.
Paguna.
Gadka na podryw.
Ah.
Zobaczymy.
Bobanef.
Mm-hmm.
Może ma już jakąś dziewczynę?
Depta.
No nie, nie ma. Okej.
Toki Boo.
Chyba... O, flirciarski się zrobił.
Chabin Durkeem.
Ah, Sabao.
Wymień się numerami, no dobra, niech będzie.
Banukadoy.
Ah, <laughs> Shuska.
Poflirtuj z nim.
<laughs> Oh.
Uwodzicielska poza. I może, może zaprosimy go na tą randkę, co? Po całej podjemiało. Zaproś na randkę. Dobra, dajmy na to, że on nas zaprosił na randkę na klify. Więc chodźcie tutaj sobie pogadajcie.
Waksa.
Romantyczne, trzymaj za ręce. Może byście przyszli sobie tutaj, o, rozpalcie ognisko. Albo nie, bo tu jest do porozmawiania macie na siedząco, więc usiądź razem.
Disa, Panarse.
Uwodzicielska poza, szepcz uwodzicielsko, pochwal wygląd.
Waxendor. Yasamba Pony. Cleave.
No i może rozpalicie sobie jednak to ognicho. Rozpal i, i sobie pokop <laughs> tutaj, jak, jak masz okazję, to, to czemu nie? Dorzuć opał i otocz
Sweat.
Ah, Sumta.
ramieniem. Ale to on ciebie powinien otaczać tym ramieniem. Poczekaj, jeszcze nie idziesz do pracy. O, jak fajnie. To co? Całujecie się?
Oh, ho, ho.
Oh. Besa.
Jeszcze tutaj trzeba zrobić ożywioną rozmowę dwa razy. Dobra, i kończymy randkę. A ty idź do domu. Dobra, ja jeszcze ją wysłałam do pracy, co prawda godzinkę spóźniona, ale to nic. Mam nadzieję, że, że dostanie awans. A gdzie ty się wybierasz, młody, młoda? Gdzie ty poszłaś? Serio? Tak, tak sobie wychodzisz na dwór, jak nikogo w domu nie ma? No wiecie wy co? Trzeba chyba zablokować drzwi tutaj, jak ona wróci do domu, to zablokujemy drzwi, żeby ta Kimbra? Kimba? Kimber nie wychodziła. Kurczę, może ten... Yy, zmieniłabym jej to imię, bo tak, no nie wiem, nie pasuje mi za bardzo do niej. Hej sąsiadko, nudzi mi się, nie ma mnie w domu. Jak chcecie, to znaczy będzie mi bardzo miło, jak napiszecie mi w komentarzach propozycje imion yy, dla, dla naszego koteczka, naszej kotki. Coś na pewno wybiorę. Zuzia nudzi się w pracy dla, i dla zabicia czasu buszuje po internecie. Gdy wtem dzwoni jej służbowy telefon. Rozmówca oznajmia z przejęciem, że dzisiejszego wieczoru odbędzie się gala z udziałem gwiazd, na której ma się pojawić wykwintny poczęstunek, a tymczasem wynajęty szef kuchni właśnie się rozchorował. Czy tego, czy tego już nie było? Potrzebne jest zastępstwo i to natychmiast. Tak, to było. Zuzia zyska sławę, pieniądze i przyjaźń gwiazdy. Zuzia nie odnotuje żadnych zmian w swoim życiu. Zuzia straci reputację, pieniądze i zostanie zwolniona z pracy. To ja chcę przyjmij ofertę w ramach systemu zamówień.
Nie chcę tracić pracy. Dobra, mamy awans. Dzień Miłości to święto dobiegło końca, było całkiem udane, ble, ble, ble. Yy, szeregowa kucharka. Ym, pięćset pięćdziesiąt sześć, wyspa kuchenna, firmowy szyk, nowy ubra-, nowe ubrania, dobrze. Teraz czwarty poziom miksologii, także spoko, jutro idziemy do pracy. Od czternastej do dwudziestej drugiej, no już trochę lepiej. Zobaczymy teraz, y, tą wyspę kuchenną. Od razu ją oczywiście sprzedamy, żeby nie było. No i ja będę się powoli brała za nową restaurację. Za nową, za budowę bądź szukanie restauracji. E, tak, trzy sprzedajemy, mamy sześćset, tutaj mamy ten... Boże, co mi się tak zacina? Mamy tutaj ten kosz, ale kurczę, no nie wiem, nie pasuje mi to on tutaj nigdzie. Ja go chyba sprzedam, on kosztuje dwieście czterdzieści pięć, kasa nam się przyda. No dobra, kochani, ja będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W tym odcinku się działo dosyć sporo. Yy, mamy nowego faceta. Co prawda, no on nie jest tak naprawdę jeszcze nas-, naszym facetem, ale wszystko zmierza w tym właśnie kierunku. Mm, coraz bardziej się wzbogacamy, więc, y, coraz bliżej naszego celu, restauracji, własnej restauracji. Także jeszcze raz trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!